Wprawdzie powinnam zarzucić jeszcze długim włosem, żeby filmik był zupełnie obciachowy, ale go nie mam. W związku z tym skupimy się dzisiaj na zupełnie czym innym, czyli na takiej bardzo sprytnej roślinie dającej bardzo cenny, bardzo bogaty olejek eteryczny, niezbędny w wielu terapiach, między innymi również boreliozie. Zapraszam Was do ciągu dalszego. Jak się domyślacie, dzisiaj mowa będzie o rumianku niemieckim. Wszystkim tym, którzy zamierzają się burzyć, że jest dlaczego rumianek niemiecki, dlaczego nie rumianek polski, przecież rumianek polski jest najlepszy. Pragnę uzmysłowić, że jest to dokładnie ten sam rumianek, to jest kwestia nazewnictwa. Jest to dokładnie tak samo jak fasolka po bretońsku, pierogi ruskie czy pieczeń rzymska. Natomiast sam olejek jest bardzo sprytny. Kwiat, jak wiecie, jak mieliście okazję sprawdzić, jest biały, ale olejek jest zazwyczaj granatowy. Zawdzięcza to cząsteczce chamazulen, który barwi olejek eteryczny właśnie na granatowo. Ale żeby Wam utrudnić, w sklepie znajdują się dwa olejki z rumianku niemieckiego, z Bułgarii granatowy i z Nepalu zielony. Olejek z rumianku niemieckiego stosujemy w chemioterapii i radioterapii. Można znaleźć prace naukowe na ten temat i tutaj nie ma żadnego problemu, wystarczy, że zajrzycie do internetu, które udowadniają, że świetnie sprawdza się właśnie w tych przypadkach w celu podniesienia neutrofilii. I w tymże samym celu stosujemy je w boreliozie, chociaż jeżeli macie ogólnie problemy związane z neutrofilami i z odpornością, możecie się posłużyć niezależnie od radioterapii, chemioterapii czy boreliozy. Dlaczego dwa olejki? Tutaj odwołuję się do postu o oknach terapeutycznych, gdzie mówimy, że najpierw jeden olejek, jedna synergia, potem okno terapeutyczne, zmieniamy olejek albo zmieniamy synergię i tutaj właśnie z pomocą nam przychodzi rumianek niemiecki z Bułgarii i z Nepalu. Z Nepalu jest zielony. Wynika to z tego, że zawiera troszeczkę mniej chamazulenu, natomiast jak się okazuje, jego działanie jest dokładnie takie samo. Powoduje to, że po zastosowaniu okna terapeutycznego, po okresie stosowania jakiegoś olejku eterycznego, znaczy konkretnie na przykład Bułgarii, możemy zamienić go na Nepal. Jest to troszeczkę inna formuła chemiczna, co pozwala na to, że nie przyzwyczajimy się do rumianku niemieckiego i dalej proces będzie podnoszenia neutrofili będzie postępował.
Taki spryt ze strony natury. Stosujemy go raz dziennie od 1 do 5 kropli. Wielu lekarzy zaleca stosowanie go pod język, dokładnie tak jak homeopatii. Natomiast ponieważ jego smak jest taki trochę niewyjściowy, bym powiedziała, to znaczy takiego zielska, ja gdy stosowałam olejek z rumianku niemieckiego, po prostu stosowałam go z łyżeczką miodu. Możecie go zastosować z łyżeczką oleju. Należy go starannie przerzuć przed połknięciem. Przez pewien okres Bułgaria, okno, Nepal, potem zmiana. I to wszystko. Więcej informacji na temat rumianku niemieckiego i jego zastosowaniach w innych schorzeniach typu wrzody układu pokarmowego czy problemy skórne znajdziecie oczywiście na stronie. Tymczasem wracając do obciachu, mój najpiękniejszy na świecie, mam nadzieję, że nikt nie ma wątpliwości, Bob, który mam przeczucie, że przyda mi się jeszcze wielokrotnie tego lata. Pozdrawiam Was serdecznie.